Baran.
Układ planet sprzyja działaniom na dużą skalę. Jeśli masz pomysł, który od dawna czeka na realizację, to właśnie teraz nadszedł moment zrobić pierwszy krok. Nie bój się ryzyka, ale pamiętaj, cierpliwość może przynieść większe korzyści niż pośpiech.
Byk.
Nadchodzą zmiany, choć na razie mogą wydawać się subtelne. W tym tygodniu poczujesz, że pewne sprawy zaczynają się układać po twojej myśli. Uważaj jednak na relacje. Ktoś może oczekiwać od ciebie więcej uwagi.
Bliźnięta.
Merkury dodaje ci charyzmy i sprawia, że twoje słowa mogą mieć większy wpływ niż zwykle. Wykorzystaj to mądrze. Unikaj manipulacji i plotek, bo mogą obrócić się przeciwko tobie.
Rak.
Nadchodząca pełnia wzmocni twoją intuicję. To dobry moment, by zaufać przeczuciom i skupić się na swoich emocjach. W miłości możliwe zawirowania. Nie ignoruj sygnałów, które wysyła ci druga osoba.
Lew.
Jeśli planujesz zmiany w karierze lub chcesz zaprezentować swoje umiejętności, to idealny czas. Ale uważaj, cierpliwość i wytrwałość okażą się kluczem do sukcesu.
Panna.
Nie wszystko jest takie, jakim się wydaje. Ktoś w twoim otoczeniu może mieć wobec ciebie ukryte intencje. Bądź uważny i nie ufaj ślepo każdemu.
Waga.
Wenus otacza cię pozytywną aurą, a to oznacza, że miłość i harmonia są na wyciągnięcie ręki. Możesz poczuć się bardziej doceniony i zauważony. Jednak nie daj się zwieść pozorom.
Skorpion.
Pluton sprawia, że nadchodzące dni mogą być pełne intensywnych emocji i nieoczekiwanych zwrotów akcji. Możesz odkryć coś, co zmieni twoje spojrzenie na ważną sprawę.
Strzelec.
Mars dodaje ci odwagi, a to oznacza, że możesz zdobyć to, czego pragniesz. Ale czy na pewno wiesz, czego chcesz? To dobry moment, by zastanowić się nad swoimi celami i priorytetami.
Koziorożec.
Możesz czuć, że coś idzie zbyt wolno, ale każda chwila poświęcona na pracę nad sobą i swoimi planami przyniesie efekty. Nie daj się ponieść frustracji. Nadchodzi nagroda za twój trud.
Wodnik.
Ten tydzień może przynieść ci przełomowe pomysły. Wenus w twoim znaku sprawia, że przyciągasz ludzi, którzy mogą pomóc ci w realizacji celów. Ale uwaga, nie każda propozycja będzie tak korzystna, jak się wydaje.
Ryby.
Słońce wchodzi do twojego znaku, przynosząc ze sobą odnowę i świeżą energię. To moment, by ruszyć do przodu i zostawić za sobą to, co cię ograniczało. Twoja intuicja będzie nieomylna. Słuchaj jej, a nie zboczysz z właściwej ścieżki. Daj łapkę w górę i zasubskrybuj, by być na bieżąco. Do zobaczenia za tydzień.